Gościem I S B News T V jest pan Daniel Więzik, prezes zarządu spółki SatRev.
Witam Państwa serdecznie.
Panie prezesie, proszę opowiedzieć trochę o swojej spółce, o swojej działalności, bo chyba jesteście, jeśli się nie mylę, jedyną polską firmą, która posiada swojego satelita.
Znaczy, nie jesteśmy jedyną, która posiada swojego satelitę, ale jesteśmy jedyną polską firmą, która posiada komercyjnego, operacyjnego satelitę na orbicie, który wykonuje zdjęcia. Satelita jest na orbicie prawie od roku. Udało nam się w tym czasie wykonać ponad sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych obrazowania. To jest ponad pół Polski. Także to jest bardzo dużo. Dane te pozwalają nam dokonywać analizy na wielu polach, czy to jest dla rolnictwa, czy ochrony środowiska, czy też dla wojska. Co jest cenne w naszym rozwiązaniu, że jesteśmy całkowicie suwerenni i niezależni, bo posiadamy własne stacje naziemne, własną komunikację, dzięki której możemy się kontaktować z satelitą i zbierać te dane. Także jesteśmy odporni całkowicie na czynniki zewnętrzne. Chyba że nam ktoś prąd wyłączy, ale to jest jedyne, jedyne zagrożenie w tym, w tym zakresie. Dane, które ściągamy z orbity, też są kodowane, więc tutaj mamy kolejne pole, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Wszystkie elementy i podzespoły są wykonywane u nas we Wrocławiu, w, naszy-, w naszej fabryce i całe oprogramowanie też jest naszym autorskim projektem. Także tym się różnimy od innych.
SatRev dołączyło dzisiaj do nowego projektu Orbitreo, holdingu, który ma być ukierunkowany na rozwój, na rozwój w sektorach właśnie kosmicznych, obronnych i sztucznej inteligencji. I jaką mm, widzi pan tam swoją rolę, swojej firmy w tym całym holdingu?
Ten ekosystem, który po-, powstaje, to jest tak naprawdę wszystko to, czego my potrzebujemy do rozwiązań naszych satelitarnych. Z racji tego, że tak tutaj pozwoliłem sobie, że lata-, że latamy najwyżej, to widzimy najwięcej, ale jesteśmy w stanie integrować, integrować te działania czy dronów, czy używać tej sztucznej inteligencji. My już używamy sztuczną inteligencję, bo wysyłamy na orbitę kolejnego satelitę w listopadzie. Nie podam dokładnej daty, bo wiadomo, że z tymi rakietami bywa różnie, więc nie chciałbym być później łapany za język, żeby to miało lecieć, a nie poleciało. Ale do analizy czy do wykonywania analiz już jest używana sztuczna inteligencja do zarządzania tym, tym całym procesem, choćby do analizy tego, które zdjęcie jest dobre, które zdjęcie jest złe, żeby nie marnować czasu transmisji przy połączeniu ze stacjami naziemnymi. Połączenie dronów, satelit i sztucznej inteligencji tak naprawdę jest w stanie zwiększyć nasze bezpieczeństwo jako obywateli, zwiększyć nasze obywa-, bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o kwestie obronne, ale też dać dodatkowe informacje choćby dla administracji, bo w przypadku wykrycia złotej algi, y, jesteśmy w stanie przekazać, a jesteśmy to w stanie wykryć z orbity, jesteśmy w stanie powiadomić drony, wtedy drony dokonują z bliższa większej analizy, głębszej analizy i można takiej sytuacji unikać.
Mhm.
Także tych zastosowań jest bardzo dużo. Jest tu pełna synergia pomiędzy naszymi spółkami. To, co też kolega przedstawił, y, zrobienie odpowiednich lotnisk dronowych w pełni pokryje przynajmniej tą część Europy, która nas interesuje, a wiemy, jakich mamy sąsiadów.
Mówi pan bez przywiązywania się do daty, że niedługo wystartuje kolejny satelita, ale chyba to nie będzie ostatni. Podejrzewam, że w związku z wejściem w Orbitreo trzeba będzie bardzo szybko się rozwijać.
Znaczy na pewno nie będzie ostatni. My mamy plany na, na kolejne obiekty, mamy też plany na większe obiekty. Celujemy w obiekty o rozdzielczości około metra, tak? Bo dziś jesteśmy na poziomie trzech metrów. Chcemy, mamy gotową technologię już tak naprawdę na rozdzielczość około metra, także na pewno kolejne produkty będą powstawały, szczególnie, że my jesteśmy firmą komercyjną, typowo komercyjną. Rozwiązania, które mamy, jeżeli chodzi <clears throat> na przykład o komunikację, o radio, o, o własny komputer, który mamy, są to obiekty komercyjne, które normalnie sprzedajemy, także zainteresowanie tymi obiektami jest dużo, głównie z zagranicznych. Mamy nadzieję, że też polskie oczy na nas spojrzą w którymś momencie.
Jako agencja czysto biznesowa muszę też zapytać, czy to jest dochodowy biznes?
To będzie dochodowy biznes, ale nie dokładamy. Opowiem tak. Dlatego, że się rozwijamy, to tak, jest to dochodowy do-, biznes, ze względu na to, że coraz więcej organizacji potrzebuje tych danych do, choćby do zarządzania kryzysowego, choćby do rolnictwa. Tak? Realizujemy taki duży projekt teraz z KOWR-em, na podstawie którego K O W, e, danych, które u-, uzyskamy, K O W oceni wzrosty zbóż, e, susze, e, potencjał poszczególnych areałów rolnych, jeżeli chodzi o z-, właściwe uprawy. Także tych zastosowań jest bardzo dużo. Tak, to jest dochodowy biznes.
Bo pytam też w kontekście, bo jeżeli będzie potrzebny w związku, y, dość szybki rozwój, to czy spółka będzie go sama sobie w stanie y, zapewnić na to finansowanie, czy też na przykład liczy na jakąś właśnie w ramach tego mm, Orbitreo holdingu, że będzie to jakaś wspólna, nazwijmy to, y, kasa, która pozwoli poszczególnym udziałowcom, uczestnikom tego projektu rozwijać również własny biznes.
Myślę, że należy tu rozdzielić, e, takie dwie ścieżki, rozwój i produkcję, tak? Bo my jesteśmy dzisiaj firmą satelitarną, która ma potencjał produkcyjny i możemy te nasze produkty spie-, sprzedawać na bieżąco. Co innego jest rozwój. Rozwój na pewno będzie wymagał większych nakładów inwestycyjnych, po to też tworzymy taką grupę, aby się wspierać w tym zakresie, ale oprócz tego posiadamy, tak, tak przysłowiowo mówiąc, produkt, który możemy na bieżąco sprzedawać. Także tu jesteśmy w stanie tą bieżącą działalność utrzymać z tego, co robimy, a rozwój na pewno wynika, wymaga większych nakładów, wymaga czasu. Będziemy się starali aplikować po różne możliwe środki.
No i to pytanie, które zadaję każdemu rozmówcy tutaj podczas inauguracji Orbitreo. Czego możecie się nauczyć, skorzystać z pozostałych uczestników holdingu, a czego oni mogą od was?
To jest bardzo trudne pytanie, bo tak naprawdę my się uzupełniamy na tak wielu płaszczyznach. My siebie potrzebujemy. Dla wspólnego rozwoju, takiego rozwoju produktu, który będzie suwerennym, bezpiecznym produktem dla Polski, to my siebie potrzebujemy. Każdy z nas ma swoje kompetencje, bardzo specyficzne kompetencje, ale w połączeniu wspólną ofertę myślę, że jesteśmy w stanie wyjść na rynki europejskie i nie tylko z bardzo ciekawym produktem.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.